Peugeot Traveller L dwa Allure BlueHDi sto osiemdziesiąt E A T osiem to minivan o długim rozstawie osi z potężnym silnikiem wysokoprężnym i bogatym wyposażeniem. Często kupowany jest do transportu pasażerów w komfortowych warunkach, zarówno do użytku rodzinnego, jak i komercyjnego. Transfery, taksówki, V I P Shuttle. Dane techniczne silnik. Silnik wysokoprężny BlueHDi dwa zero L, sto osiemdziesiąt kilometrów, moment obrotowy, czterysta niutonometrów przy dwóch tysiącach obrotach na minutę, skrzynia biegów. Automatyczna ośmiobiegowa E A T osiem, Aisin, napęd na przednie koła, przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę. Około dziesięć i trzy dziesiąte sekundy, maksymalna prędkość. Do stu osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, średnie zużycie paliwa. Około pięć i trzy dziesiąte litra, sto kilometrów, emisja C O. Około sto trzydzieści dziewięć gramów na kilometr, wyposażenie Allure. Pełne, siedem oddzielnych foteli z regulacją i składaniem, dach panoramiczny siedemcalowy, ekran multimedialny dotykowy, system nawigacji, klimatyzacja dwustrefowa, kamera tylna. Czujniki parkowania z przodu i z tyłu, adaptacyjny tempomat, monitoring martwego pola, asystent utrzymania pasa ruchu, elektrycznie otwierana tylna klapa, felgi aluminiowe, wymiary, wersja L dwa, długość cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć milimetrów, rozstaw osi trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć milimetrów, wysokość tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt milimetrów, pojemność bagażnika do tysiąca trzystu osiemdziesięciu czterech litrów przy złożonych tylnych fotelach, systemy bezpieczeństwa, automatyczne hamowanie awaryjne, rozpoznawanie znaków drogowych, system ostrzegania przed zmęczeniem kierowcy, kontrola ciśnienia w oponach, system stabilizacji przyczepy, asystent ruszania pod górę.